Siemaneczko! Witam was serdecznie już po powrocie z Tankfestu z Bovington. Dziś mam dla was krótki odcinek informacyjny. Zacznę może od tego, że od teraz wracamy już do regularnych streamów i filmów na kanale, więc żadnego kampienia w krzakach nie będzie. I druga na pewno dla was ciekawsza sprawa to to, że mam dla was konkurs. Konkurs wakacyjny z nagrodami naprawdę solidnymi, jak na mój kanał, więc pozwólcie, że pokrótce przedstawię, jak to wygląda. Do wygrania będzie, uwaga, dziesięć tysięcy złota. dziesięć tysięcy złota to na pewno mało nie jest, a złotko to wygra dziesięć osób, bo będzie to razem tysiąc golda dla jednego zwycięzcy. I teraz jak wziąć udział w konkursie, jak można uczestniczyć w tej całej inicjatywie? Aby wziąć udział, trzeba po pierwsze zasubskrybować kanał NewMulti dwa K, jest to wymagane, drugie to jest polubienie filmu i trzecie napisanie dowolnego komentarza o dowolnej treści. Totalny banał, a wydaje mi się, że złoto zawsze każdemu się może przydać, wziąć udział również wyjątkowo łatwo, także serdecznie zapraszam do uczestnictwa w inicjatywie, w konkursie, no i bierzemy teraz się za inne kwestie. Trzeba powiedzieć, że ostatnio troszeczkę kombinowałem, kombinowałem jak to w końcu uruchomić, bo chodziło o powtórkę. Chodziło o powtórkę z serwera chińskiego, która przedstawia e, czołg premium, obiekt dwieście sześćdziesiąt osiem, wariant, wariant pięć. Czołg ten jest jeszcze niedostępny na naszym serwerze, ale jednak mówiło się już wcześniej, że może kiedyś pojawi się i u nas na serwerze europejskim. Udało mi się w końcu tą powtórkę odpalić, więc przygotujcie się na krótką prezentację również tego pojazdu premium. Przypuszczam, że kiedyś powinien zawitać również i u nas na serwerze europejskim. To nie jest jakiś taki czołg wyjątkowy, że tylko na serwerze chińskim. Także tutaj szykuje się kolejny test pojazdu premium. Ostatnio ich dużo, no ale tak to wygląda w łocie na dzień dzisiejszy. A ten akurat i tak już jest od dawna, tyle tylko, że właśnie jeszcze nie u nas. Z innych kwestii organizacyjnych to pojawi się parę filmów z Tankfestu z Bovington, część już mieliście okazję zobaczyć. Teraz będą jeszcze kolejne, także będzie co oglądać z tego całego wyjazdu. Mam nadzieję, że to wam się spodoba. Ale powinniście również wiedzieć o tym, że y, była też prezentacja tego <laughs> S T R V osiemdziesiąt jeden, czyli czołgu premium, który jest takim <laughs> ulepszonym czołgiem z brytyjskiego drzewka, bo to jest modyfikacja Centuriona jeden szwedzka.
Mam nadzieję, że taki też test z wyprzedzeniem cokolwiek wam powiedział. Oczywiście to nie jest tak dobre jakościowo jak oglądanie bitwy z World of Tanks, ale wydaje mi się, że takie testy również mają sens, kiedy jesteście na wyjazdach, to właśnie często dostajecie konta na stanowiskach World, World of Tanks, gdzie macie wszystkie czołgi przeznaczone na konkretny serwer. Na tym koncie było wszystko, czyli nawet takie perełki za czterysta złotych w zestawach na święta i tak dalej, i tak dalej. No ale czasami są też takie jeszcze niewypuszczone pojazdy premium, warto je wtedy pokazać. No i to chyba byłoby na tyle w kwestii tych newsów, tego co warto było poruszyć. Jeśli chodzi o tą potyczkę, to jest to taka, no, nawet solidna potyczka T sto L T, radziecką dziesiątką, która podoba mi się akurat wyjątkowo z lightów dziesiątego tieru. Gra mi się tym po prostu dobrze, ta sylwetka wyjątkowo pomaga, no i gra się tym całkiem przyjemnie, choć nie tak dobrze jak obiektem dziewięćset siedem czy innym radzieckim medem dziesiątego tieru. Wrażenia są akurat nieporównywalne, no ale co zrobić, kiedy macie takie słabe działa? A, przypomniało mi się, pojawiły się także newsy o nerfach i buffach dla francuskich pojazdów. Ja wiem, że ten news pojawił się już jakiś czas temu, ale przygotujcie się, że, że ja również będę chciał to omówić, bo no wiecie, ja francuskie czołgi to farmię zawsze, mam na nich pełno bitew, także te zmiany mnie szczególnie interesują, a też pytaliście się mnie, czy odniosę się do tych zmian. Na pewno powinniście wiedzieć, że na Tankfeście rozmawialiśmy o przyszłości World of Tanks jako community kontrybutorzy, no i na pewno <laughs> to nie jest początek i koniec zmian, tylko to jest naprawdę początek tego, co będzie w kwestii buffów, nerfów na najbliższe miesiące, lata gry, więc no tylko tyle chcę wam powiedzieć, że jeszcze dużo przed nami, a te zmiany to tylko krótki wstęp, więc tak to ma wyglądać. Potyczka powoli dobiega do końca, teraz ten I siedem już tak naprawdę załatwiony na cacy, jeszcze tutaj trafiony z pożarkiem przez naukowca, no akurat plutonowego ze streama, i bitewka już prawie że wygrana. Yy, trzeba, trzeba powiedzieć, że yy, planuję yy, niedługo robić kolejną serię z farmieniem dyszki. Czytałem wasze, no, solidne komentarze na temat tego, jaką dziesiątkę powinienem wybrać i uznałem, że najlepiej będzie na razie klasycznie postąpić, zdobyć I S siedem. Potem zrobimy sobie takiego trochę trolla, ponieważ wybiorę się w drogę przez Serię A T, A T shit, A T, A T i tak dalej, czyli po prostu droga do Godzilli, będzie ciekawie. No a potem to po prostu już się pomyśli. Na razie mówię, chcę zrobić taką linię klasyczną, najszybciej jak się da, czyli pobić sześć dni, niecałe sześć dni yy, farmienia. Zobaczymy, czy się uda, a potem już droga do Godzilli. Ile to zajmie, cholera wie. Nie wiem, czy zdążę w siedem dni, ale mam nadzieję, że to się uda. Więc takie są plany. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeszcze raz zapraszam do udziału w konkursie. Pamiętajcie, należy tylko zasubskrybować kanał, polubić film i trzecia rzecz, napisać komentarz. Banał, ja wylosuję potem zwycięzców, więc to tyle ode mnie. Dzięki wielkie, trzymajcie się, cześć!